Brytyjski niszczyciel HMS Garland od 1940 roku pod polską banderą jako ORP Garland. Służył w polskiej marynarce wojennej do 1946 roku. Jedno z wydawnictw modelarskich modeli kartonowych wydało ten model w malowaniu z 1944 roku. Zapraszam na odcinek, pokażę, co wycinanka zawiera w środku.
Oto mamy do kolekcji następny numer wydawnictwa WAK. Poprzednie opracowanie spółki Marcin Dworzecki, Grzegorz Nowak. Autor modelu Grzegorz Nowak, opracowanie graficzne Marcin Dworzecki. Wydawnictwo WAK numer 10 2022, numer katalogowy 213, ORP Garland, skala 1:200, stopień trudności 3 w pięciostopniowej skali. I tak, co zawiera wnętrze wycinanki. Pierwsza strona, dość obszerny opis historii Garlanda. Był to brytyjski niszczyciel pod polską banderą 6 lat pływał w czasie II wojny światowej, także tu jest dość obszerny rys historyczny tego opracowania. Garland w tym opracowaniu model jako malowanie i uzbrojenie z roku 1944. No i tak na 6 stronach mamy części rozmieszczone. Pierwsza strona, pokłady, nadbudówki. Druga strona, dość dużo części jak na okrętach drobnych, małych. Dlatego dla średnio zaawansowanych model polecany. Kolorystyka, właśnie jak wspomniałem, malowanie z roku 1944. Oczywiście
W wydawnictwie możemy dokupić wręgi cięte laserowo dedykowane do tego modelu, jak również relingi, drabinki cięte laserowo, które bardzo usprawnią tutaj nam klejenie tego modelu. Specjalnie dedykowane, drukowane w specjalnym materiale bandery, lufy armat, działek, które znacznie podwyższą efekt tutaj wizualny modelu.
Budowa, opis budowy, pół strony tylko zawiera. No i tak jak w innych opracowaniach jest tutaj postępowanie zgodne z opisem, czyli od numeru jakby 1 poprzez następne oznaczenia, numerację przechodzimy do budowy. Bardziej szczegółowo tu opisują budowę rysunki. Rysunków jest 39. Rysunki są oznaczone numeracyjnie, opisane. No i tak zgodnie z numeracją jakby tych rysunków postępujemy przy budowie. W takich oknach rysunki dość, myślę, że tutaj dość dokładnie to odzwierciedla i będzie czytelne dla modelarza, który będzie budował. Są właśnie opisane, jakich części złożonych na dany detal jest, jakiej konstrukcji dotyczy dany rysunek. W tym przypadku na przykład rysunek 16, mostek, mostek między kominami, komin drugi, wyrzutnia torped i jest numeracja tych części, które składają się na dany element, dany segment na modelu. Tu mamy szablony do samodzielnego wykonania, czyli w zasadzie te wszystkie elementy, które z jakichś elementów musimy samodzielnie wykonać, bądź są w zestawie ciętych laserowo. Arkusz wręg, arkusz podklejek pod poszycie kadłuba, podstawka, strona drobnych elementów typu żurawiki, tratwy. Tu mamy dodatkowe jakby kolory, które możemy wykorzystać w razie jakichś niedoróbek, niedociągnięć, z częściami typu szalupy, inne elementy i tu burty okrętu, Tu zrobię zbliżenie, jak wpływa tu grafika na podwyższenie jakby wizualizacji, że są zaznaczone ślady jakby eksploatacji, użytkowania, czyli jakieś tutaj naleciałości rdzy, wiadomo, słone morskie wody. I tak się prezentują detale bardziej z bliska. Tu jeszcze dość dokładne zbliżenie. Rysunki z bliska. Myślę, że jak najbardziej czytelne. Części pokładów. Też widzimy zaznaczenia tu, takie troszeczkę przybrudzenia, przyrzewiałe. Ostatnia strona, jak przystało na wydawnictwo w wersji angielskiej, przetłumaczona. Krótka nota historyczna, opis budowy. I ostatnia strona zawiera dwa rysunki, rzut z boku i z góry, części ponumerowane, jakie możemy tutaj odnajdować też na takim rysunku zestawieniowym. Myślę, że opracowanie, podobnie jak poprzednie, na dość wysokim poziomie, pomimo że stopień trudności średni, dużo elementów, czyli tutaj dla średnio zaawansowanych modelarzy, którzy już okręt zbudowali, skleili, mieli do czynienia. Także ja zakupiłem do kolekcji.
Jak poprzedni, Błyskawica, Garland, historia polskiej marynarki.
Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na kolejny.